Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Znajdujemy się dzisiaj na stronie CaseHug. Oczywiście na wstępie zachęcam was do wpisania kodziku PAWLIK. Klikacie sobie tutaj plusik i w tym oto do tego przeznaczonym miejscu użyj kodu promo, wpisujecie kodzik PAWLIK, gdzie dostajecie dolara jako bonus powitalny, czyli jakieś około 4 zł. No i 20% przy każdym kolejnym doładowaniu z moim kodzikiem promocyjnym. Czyli przykładowo wpłacając 10 dolarów, czyli około 40 zł, dostajecie 8 dolarów gratisie. Polecam wpłacać, ja sobie otworzę skrzyneczkę na początek, darmową skrzyneczkę Emerald. Zobaczmy, co nam z niej poleci. Już myślałem, że kosa, ale dobrej 66 setnych dolara. No to co, mamy trochę <laughs> budżetu, bo się nam uzbierało, bo tak nam dobrze to sypie. No to co? Na co możemy tutaj wymienić? Na taką AWP niebawem, więc pewnie na takie coś wymienimy albo dozbieramy, zobaczymy. Na razie zbieramy, ale tutaj już możemy dołączyć. W sumie why not? Z kolegą Jarda sobie pykamy na początek. No i na początek dla kolegi, niestety, niestety. Z drugiej też dla kolegi. No i zobaczmy, no dalej, no może akurat coś dla nas jeszcze tu sypnie, nie? Bo może być ciężko już później. On to raczej wygra, chociaż no raczej tak, raczej już tutaj nic się takiego nie wydarzy mocnego, żeby tutaj powalczyć. Dokładnie, on sobie tutaj zgarnia tym razem, ale tutaj możemy wbić why not za 3,40. No i wychodzimy na... O jejku, 5 dolarów, czyli jakieś 20 zł nam na początek siada i tu kolejne 2 dolary. No i koniec końców zgarniamy sobie proficik elegancki z tej jakże wspaniałej batelki. Czekamy na batelkę jakąś. Tutaj. No i lecimy. O, elegancko, zgarnęliśmy profit. Chwileczkę.
O, tutaj fajna batelka była, ale nie zdołałem dołączyć. No niestety, no nie zdołałem. Aczkolwiek lecimy sobie dalej za 60 dolarów tutaj bateleczkę. Graj z losowym botem, bot Jorgo, why not? Może akurat coś dla nas dzisiaj. No 6 dolarów, no nie bogato, no kwestia drugiej skrzyni właśnie, z której no niestety, przegrywamy to akurat, ale co tam się przejmujemy? Mamy budżet taki, że matko jedyna, pasowałoby, no coś lepiej podziałać, no ale zobaczmy, no. 90 dolarów, no why not? Na początek ta mocniejsza skrzynia, później te słabsze. No to let's go. No dobra, 60 dolarów na początek, całkiem przyzwoity budżet. Tutaj dolar 80. No i tutaj peteczka. No i koniec końców wychodzimy nie na profit, ale i tak spoko. Dobra, puśćmy sobie taką batelkę. Dobra. Graj z losowym. O, Body Samu może nas nie porobi. No zobaczmy, no kurczę. No i właśnie, zaczyna nas robić. Teraz kwestia tych skrzyń, żeby coś nam sypło. Kurczę, dobrze, 65. Teraz ostatnia z tej, żeby coś dało mocnego. No nie, no nie. No i niestety tutaj przegrywamy akurat to. Ale dobra, dołączmy tutaj do kolegi. No niestety, a jednak dobrze na początek, ale to no słaby drop, no nie ukrywajmy, że to jest jakiś dobry drop, no. Tutaj, no, dobra. Teraz tak samo w sumie mamy i teraz tak samo i losowanie, kto to wygra. Dobra, zgarniamy sobie tutaj profit. O, tutaj do kolegów dołączmy, zobaczmy, no może akurat coś. No tak średnio na początek bym powiedział, tak średnio. No i znów tak średnio. No i GG raczej. No dokładnie tutaj. O, jedna, a jednak, dobra. Spoko, spoko. <laughs> Kolega zdziwiony jakiś. Bo już nikt nie wierzy, że to wygramy, a tu jednak. Niespodzianka. O, ale tutaj już niestety przegramy, no. Tutaj przegramy. Aczkolwiek na chillku tutaj lecimy sobie dalej. China, Arkana, Babuszka, 500 dolców. Można zagrać taką batelkę.
No i zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No i 100 dolarów na początek elegancko wpada na dzień dobry. No i kolejne 60, no ale tutaj niestety bot nam wychodzi na prowadzenie, niestety, niestety. No tutaj to już nas kompletnie robi, to jest deklasacja rywala kompletna. I teraz nadrabiajmy to, kurczaczki pieczone, 46 dolarów, jeszcze by nam coś musiało z ostatniej sypnąć, ale nam nic nie sypie niestety. No i koniec końców zgarnia sobie dosyć mocny profit tutaj bot nasz kochany. No to Quantum razy 2, 700 dolarów, no i próbujemy, próbujemy, no. No i resztę jakiegoś laścika puścimy, myślę. No i nie, nie, na początek mega syf. Z drugiej 800, no i koniec końców zgarniamy profit, dziękuję bardzo, 28 950. No i dobra, nie jest źle powiedzmy, no nie, nie jest źle. Coś takiego sklejmy. To, co wygraliśmy, to sklejmy za to batelkę jakąś. No i jest Fire Serpencik niestety dla bota Fine na początek. Co nam tu siada? Nie, no 2000, pięknie, coś pięknego. I ostatnia tutaj kwestia, ostatni, z której dla bota niestety, ale koniec końców 4000 zgarniamy dolarów. Dziękuję bardzo. 31 tysięcy na naszym koncie. Pozdrawiam. <laughs> No to co, zostawcie lajka pod odcinkiem, subika na kanale, wpłacajcie, bo jeszcze pokażę, że tutaj trwa giveaway, gdzie do zgarnięcia macie akacza o wartości ponad 600 zł. Wystarczy płacić co najmniej 2 dolary z kodem PAWLIK, no i jest szansa na wygranie nagrody. No to co, dzięki za dzisiejszy odcinek, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego widzowie, siemano.